Cześć wszystkim, nazywam się Kamil, jestem jednym z Zdesperowanych Gromowładnych. <clears throat> Tak właśnie. A to jest kolejny odcinek serii Hotline Miami. Ostatnio skończyliśmy na chapterze 6, więc teraz idziemy do 7. Tak, z intrem. Tu zaczynają się levele. Muszę ściszyć głośnik. Tu zaczynają się levele, których nie znam. Bo wcześniejsze już przechodziłem, a tego levelu nie znam. I muszę sobie włączyć myszkę, bo oczywiście ją wyłączyłem przez przypadek. Dobra. Blue Early Last Evening, czyli to, co się działo wczoraj. Znaczy wczoraj. To, co się działo przy ostatniej naszej rozróbie, którą my zrobiliśmy zresztą. Zamykamy drzwi. No dobra, nieważne. Dużo się tutaj nie zmieniło. Prostytutka sobie tutaj siedzi. Czy ona już jest prostytutką? Znaczy jeszcze prostytutką? Chyba jej się znudziło. Dobra, w sumie nieważne. Harry. Ma problem. Mhm. Aha, coś tam woda wycieka w ogóle. Idziemy wykonać następne zlecenie. Tym razem pewnie będziemy musieli czyścić podłogę. Neighbors, sąsiedzi. You can shoot through. Okej, to ostatnio co było? Ostatnio miałem George'a? Czy ja coś w międzyczasie miałem? Miałem Earla. Znaczy, no nosiłem już go. Nie grałem Denisem na nagraniu. I chyba Aubreyem. To zagramy sobie Denisem. Okej, dobra, no to co tutaj jest? Tutaj jest wolność. Tu nic mi się nie może stać, więc wchodzimy. Tu jest gościu ze strzelbą. Tego sobie wyciągniemy. Okej. Już mamy rurkę, więc już jest nieźle. Tutaj gościa się pozbyliśmy w ten sposób. Następnego moglibyśmy się... Aha, na grubasa trzeba uważać. Grubasa trzeba zabić z shotguna. Tyle wiem. Ach! Nóż jest jednak słaby pod tym względem. Że ma mały zasięg. Ale bierzemy gaz rurkę. Tego zaciupamy tak. I tu nam daje shotguna. Czy ja będę musiał z niego skorzystać od razu? Chyba tak. No niestety. Bierz go z rurką. Okej. Tego gościa załatwimy rzucając w niego.
Bierzemy rureczkę naszą. To jest gościu z shotgunem, tu jest Magnum. Okej, tam są drzwi otwarte, więc trzeba uważać. Fuck, fuck, fuck. Okej. Okej. Nie! Boże, prawie umarłem. Nieważne. A, widzę sekret! Ha, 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 tu jest. N. Chyba w tym momencie mam na chwilę obecną wszystkie sekrety, więc jest dobrze. Nie są wcale jakieś trudne do zauważenia. Ach, ta muzyka. Dobra. Tu jest są schody na górę. Gdzie na początku. Ups. Tych można zaciupać dwóch naraz. Ale tu już jest piesek, jest. Nienawidzę piesków. Słońce mi świeci! Kurczę. Teraz jestem jak prawdziwy nerd i mi przeszkadza słońce. Zamiast wyjść na dwór i się podniecać ładną pogodą, to się wkurzam, że mi słońce świeci. Dobra, tego... To shotgun. Stage clear. Jest dobrze. Kurczę, zajebiście szybko mi to idzie. Są tu jeszcze jakieś schody? Aha, jest jeszcze trzecie piętro. Nie chcę mieć takiej broni. Nie ma gdzieś dla mnie rureczki czy coś? Gdzie ja straciłem? Tu jest coś takiego. Cofnę się na dół. Bo nie chcę mieć broni palnej. Przedłużam trochę. Jest rurka, okej. Chodź do mnie, dziękuję. Ale ona jest krótka. Ty, lagi mam, kurczę. W ogóle, znaczy lagi. Nie, co, czy to są... A, lagi! Skoro nie korzystam z internetu. Tego trzeba dobić. Tego też. Chyba, że on by już nie wstał. To gościa z nożykiem. To jest gościu z strzelbą. A tam jest gościu już... I my go teraz wystraszyliśmy. Stage clear. Czy to już wszystko? Dobra, może będzie jakaś maska gdzieś tutaj. Kurczę, tnie mi się. Nie fajnie, nie podoba mi się, jak coś tnie. Jeszcze chyba jedno piętro jest, tak? Tak. Dobra, ciśniemy. Co my tu mamy? Pieseczka, tu mamy gościa z rurką, czyli ogólnie easy. Teraz tylko piesek. Tego gościa tak. Fuck, gościu z bronią. Okej. A do tego potrzeba shotguna. Udało się. Jeszcze... O, telefon dzwoni! Mamo, odbierz. Tego sobie dobiję. O nie, bo jeszcze się rozłączy czy coś.
Mała zmiana planów. We have a park center at the telephone company. We don't you get there and see if you can talk some sense with him, you know what I mean. Jakiś gościu gdzieś tam, kurde, co się dzieje? Dobra, tak się jak wybiję tutaj wszystkich. Więc jaramy się. Sekret znalazłem, żadnej maski chatu nie było. Jedziemy. A. Fon. Wow. Wow, wszyscy są wbici. I to dosyć brutalnie. Tu chyba nic do zebrania nie będzie, co nie? Jak myślicie? Mhm. No ale z tego co widzimy, to jest grubo. Tutaj wszyscy wybici. To jakiś gościu przy komputerze jest. Aha, to jest ściana, okej. Okej. Boże, powybijani wszyscy w ogóle. Co się dzieje? Z tym martwym mięsem. Kurde! To mi pokazuje na te kije golfowe. Muszę je wziąć. Jak to zrobić? Szybko, okej. Aha, rzuci we mnie, tak? Kurde, on ma tego tasaka. Boli bardzo. Trzeba we mnie rzuca czymś? Nie, może poczekam, aż on wyrzuci. Czy coś. Nie, bo on chyba wrzuca we mnie czymś teraz. Kurde, nie wziąłem tego kija. Znaczy ten... A może ja w niego muszę rzucić? A nie, zobaczcie, rzucił. Okej. Czyli będę czekał, aż on to wyrzuci. Aaaa! Kurde! Ale on cela. Boli bardzo. Teraz przydałaby mi się ta maska na szybkość. Tak, ja rzuciłem. Kurde! To nie jest tak łatwe. Te emocje. Ciężko się tego unika. Znaczy w ogóle ja tego nie widzę, jak on tym rzuca. Chyba on teraz nie rzuca, tylko robi zamach, tak jakby.
O, teraz rzucił. No. Wolę tam nie próbować do niego podchodzić i go jakby łapać. Bo on szybko wstaje dosyć. Aaa! Emocje bardzo. Za blisko jestem, kurde. Leży. <gasps> Jaki this can't be... To się nie może dziać. Co się dzieje? Nie mogę teraz skończyć. Nie tak. Jestem tak blisko. Auć, a ja go dobiłem. Mogę zobaczyć, co on tu robi na komputerze? Chyba nie. To jest kask. Mogę go wziąć? Kurde, chciałem mieć tą maskę. Bo wygląda jak maska, co nie? Eee, nie mogę. Dobra, bierzemy kij golfowy, idziemy. A co to jest tak w ogóle? Kamera jakaś? No nieważne, zabiliśmy gościa. Nie wiem, czy tak musiało być. Znaczy musiałoby być, bo nie mieliśmy wyboru, nas zaatakował. Ale dlaczego? Co on tu robił? Nie wiem. Zobaczmy. No już przeszedłem pierwszą misję, już chyba z 10 minut minęło, nie? Tak zakładam. Okej. Okej. Kurczę, już niestety nie mam tego klimatu właśnie, bo nagrywam to rano, a nie w nocy, jak ostatnio. C+, tak mało? Słabiutko. Nową maskę dostałem. Teo! Leslie, dzień dobry. Dostałem pieseczka. Aha, to teraz jest bar, czyli chyba to jest ostatnie z tej kombinacji, będzie chapter trzeci już. Dobra, porozmawiamy z nim. Welcome back, sir. How are you tonight? You don't look so happy. O, dziwne, nie wyglądam szczęśliwie. I don't feel too good. Też się nie czuję dobrze. Something in the air. Coś w powietrzu. I just have to inside. Czyli, znaczy, nie, można to chyba tak zrozumieć, że to jest jakby w tej sferze, bo zauważmy, że on właśnie jest zawsze ten sam gościu, to ten sam ryj. Zawsze, w każdym barze, jakby wszędzie, gdzie jesteśmy, jest ten gościu, czyli to może jest właśnie jakiś system. Nie wiem, a tak właśnie. I może właśnie coś się teraz psuje, czy coś. Nie wiem, kurde. Coś mi tu śmierdzi. No dobrze, idziemy dalej. Tak jak myślałem, seria minęła. Stacja. Uuu, w naszej tej łazience jest teraz krew. Grubo. Dobra. Ach, ta muzyka! Boże, ona jest zajebista. Naprawdę. Chciałem wejść dalej, ale jednak chcę posłuchać. Dobra, cisnę. Więc wróciłeś. Jezu, jaki tu burdel się zrobił, jeszcze większy. Czyli właśnie jakby coraz większy burdel się zrobił w tym świecie, czy coś.
Wyglądasz choro, maybe you should. Jest aktorem. I told you not to come back here. Mówiłem ci, nie wracaj tutaj. I see that my opinion of you doesn't matter. Here, then I should leave. Znaczy, wracając do mojej wizji, że to jest jego głowa, no to w tym momencie nie wiem. Ale ta sowa teraz jest jakby dobra tak naprawdę. Wychodź stąd, nie myśl już o tym wszystkim. Przestań, nie? Wyjdź stąd. Coś w tym stylu. A za to koń jest neutralny, a ten w tym momencie kim jest? To jest... Nie wiem. Myślałeś o tym, co pytałem się ostatnio? Nie jestem tutaj, żeby dać odpowiedzi. Pytania to wszystko, co mogę zaoferować człowiekowi takiemu jak ty. Feeling well, maybe you should rest. Może powinieneś odpocząć. Some things work out best when you don't try so hard. No matter who you are, being too much. Jakby to właśnie brzemię nas obarcza. Nawet właśnie ja się cały czas będę upierał, że to jest nasza głowa, tak jakby. I może tu chodzi o to właśnie, że tak obciążyliśmy się czymś za bardzo. Nie wiemy tak naprawdę, co robimy, kim jesteśmy i dlaczego to robimy, ale jakoś musimy to robić. To jest nasze brzemię i nie wiem. Następne nasze spotkanie będzie ostatnie. Mogę to zobaczyć w twoich oczach. Czyli on jakby też nie wie, nie jest niczego pewny, tylko jakby się, to jest jakby zależne ode mnie. Czyli to jakby potwierdza moją tezę, że to jest w mojej głowie wszystko. I leave you with someone you know is not who you think he. Ktoś, kogo znasz, nie jest tym, za kogo go uważasz. Coś będzie ode mnie odebrane. 21 czerwca? June, July. Lipca. Dobra, nieważne. <laughs> One man in the bigger house. Obudzi się w większym domu. To wszystko. 27 maj. Dlaczego śpisz? To nie był stolik? Wow. Dobra, nieważne. Tak się jak prostytutka leży tutaj. Obudzę się w większym domu. Nie wiem, co to mogłoby oznaczać. O, Ktoś, kogo znam, nie jest tym, za kogo go uważam. No to jedyne, co mi przychodzi do głowy, no to... No, poczekaj, zastanówmy się, kogo spotkaliśmy. Spotkaliśmy tego gościa, który jest zawsze w każdym barze, pizzerii, wypożyczalni wideo. No i jeszcze dwóch sprzątaczy. I był ktoś jeszcze? No i ten gościu w kasku, którego przed chwilą zaciupałem. A tak to chyba nie było nikogo. No i jeszcze prostytutka jest. Ale ona nie wygląda na jakąś, która by mogła coś zagrażać mi. Dobra, zobaczymy, co będzie dalej. Hi, it's the Pat. Ciekawe imię, Patty Cot. To play and kill the music you want. To było zaproszenie na imprezę? Czymś tylko daje. Dobra, ciśniemy dalej. Tu nic nie ma, siadamy. Push it! Hej to. Pay attention to details. Zwróć uwagę na detale, no właśnie. Dogs dot... <gasps> To jest zajebiste. Psy nie atakują. Zajebiście. Okej. Tego to możemy zrobić sobie tak. Gdzie jest... Aha, tu są szyby. Trzeba uważać na to. Tu jest piesek. On miał rurkę. Dobra. Ten miał strzelbę. Trzeba uważać. Kurde, tu już jest szyba. Czy to są drzwi? Uważaj. Tu jest gościu z fajką. Tu jest szyba. Tu są drzwi. Jakbym ich zaciupał trzech naraz, dałoby się? Jak myślicie? Spróbujmy. Dało się. Wow! Wstał. Coś tak właśnie czułem. Coś tu czuję, że tutaj właśnie będzie gdzieś sekret. Widzę to po prostu. A tu jest gościu z rurką, tak? Tylko? Czy tylko? Tak. Okej. No i pieska dobijamy oczywiście. Tu jest DJ. Tu są schody niżej. Czy DJ nam coś zrobi? Nie, nic. Okej. No, poszukajmy może czegoś tutaj. Tu jest, ale to są chyba jakieś flaki. Zresztą to nie mogę iść. Tam zaraz pójdę. I tu nic nie ma. Może będzie wyżej, ale... Te światło coś tutaj mi tak poszło. Boże, czy pąsy idzie dostać? Nie.
Nie, nie wiem. Może będzie na górze. Nie będę tutaj za długo siedział. Dobra, idziemy. Chyba teraz idziemy w dół, tak. Okej, tu jest... Ta muzyka już nie jest taka fajna. To jest gościu normalny, z rurką. Go łatwo zaciupiemy. To go łatwo zaciupiemy. Dziękuję. O, tu jest kolejna dyskoteka. Dobra, tu są wszędzie drzwi. I tu jest gościu ze strzelbą! A tu jest gościu z karabinem. Wow, ale oni mają... No, poziom trudności się zwiększył. W końcu, udało się. Okej. Kurczę. Mogłem chwilę poczekać. Jak tam szybko wbiegnę, to gościu będzie do mnie tyłem i będę mógł go szybko zabić. Ziu, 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 ziu. I ciśniemy do tego. Tutaj chwilę poczekać i biorę maczetę. Czy ja dobijemy? Okej, tu jest gościu taki. Okej. Tu było zdecydowanie łatwiej niż tu. Co tu będzie? To jest gościu z karabinem. Kurczę, no! Myślałem, że mnie... Czekałem, aż mnie zobaczy. Kurde, to nie jest łatwe. Ale oni stali się szybcy. I wściekli. Masakra jakaś. Wcześniej to było takie banalne. Coś takiego zrobić. O fuck, to może być ciężej. Chwilę poczekam może. A nie trafił, ciota! <laughs> Jest! Boże, to jest sekret, to jest, jak ja go znalazłem? Nie wierzę w to. R. Zajebiście, mam ten sekret. On też miał broń, naprawdę. To wszyscy mają shotguny, kurczę. Maczety. Cia, cia. Biorę ten sekret. Boże, jak ja go znalazłem? Nie, dobra, wiecie? To zrobię tak. O, łatwo poszło. <laughs> Dobra, skoro mam ten sekret, to co ja tu mogę robić? Aha, tu chyba będzie jeszcze jedno piętro, bo nie mam napisu go to the car. Wezmę sobie pałę, chyba jest lepsze. No, a nie, czekajcie. A, tu mam iść, okej. A co tu mamy tutaj? Tu są schody. Aha, dobra, będę tak. Tu są drzwi, więc mogę wejść. To jest gościu z bronią, więc go ogłuszymy drzwiami, a tamtego zabiję. Naprawdę? Gościu z nożem mnie zabił, okej. <laughs> Tego tak. I tutaj, no to samo. Tylko że gościu ma rurkę. A nie, nie to samo. Dobra, to ja poczekam, jak będzie obok niego i załatwię dwóch naraz. Okay. Właśnie tak. Jeden wstanie? Chyba nie. Jego rurka jest dłuższa. Okej, tu będzie mały problem, z tego co widzę. Tutaj są dwa pieski, więc no problem. O, tu jest szkło, trzeba uważać. Wow, przestraszyłem się, tak to światło padło. Jakiś gościu gada przez telefon. Tego ogłuszamy, tego rzucamy i zabijamy. I tu jest telefon. Więc coś będziemy mogli z nim później zrobić. Albo ich można stąd jakoś wybawić? Wywabić? Właśnie tak? I tak. Co z tym telefonem? Tutaj mogli mnie zabić z dwóch stron tak w ogóle. Jakaś maska może? Czy coś? Dawno nic takiego nie było. A może było, tylko nie zauważyłem. Ale tu wszędzie byli tylko przeciwnicy, no dobra. Ciemno się coś zrobiło. Muzyka przestała grać. Dobra. Spadamy stąd. Która godzina? No w sumie już chyba mogę kończyć ten odcinek, co nie? Nie wiem dokładnie, ile on trwa, pewnie z 25 minut. Przynajmniej taką mam nadzieję. Więc co, no zobaczymy, jak mnie ocenią. I zakończę to. Łyk herbaty. C+, naprawdę? No dobra, no to tą beznadziejną oceną was żegnam. Jeżeli wam się podoba odcinek, dajcie łapkę w górę. Jeżeli nie, dajcie łapkę w dół. Jeżeli chcecie nas dalej oglądać, dajcie nam subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. A warto by było to zrobić. I to wszystko. Cześć wszystkim!